Cześć, z tej strony Piotr, kanał Peter i Minifigurki. I myślę, że to będą dla mnie szczęśliwe imieniny, ponieważ dostałem taki zestaw, jaki chciałem. I jest to właśnie Przygody w cyrku albo w Wesołym Miasteczku. Numer katalogowy bardzo łatwo zapamiętać, ponieważ jest to sześćset dwa trzydzieści cztery. I sobie zrobimy za chwilę unboxing, a potem widzimy się już na, całe, na zbudowanej całej budowli. No to co? Zapraszam! No dobra, już wróciłem z odpakowanym zestawem. No a teraz kiedyś to się te zestawy tutaj jeszcze na te taśmy, a teraz już tylko na, że jest kawaluntek, tutaj taśmy i po prostu to się łatwo otwiera. No i zobaczmy, co tam w środku jest. No i już na sam początek już widać, już widzimy gdzieś tutaj kaczuszki. No tu jest na pewno jedna, druga i gdzieś trzecia się jeszcze skryła. Druga paczka. I jeszcze taka aż, aż się studio rozwaliło. Yy, no i tutaj to jest wszystko. Tak. No i tutaj widzimy takie dwie paczuchy. To raczej dużo tutaj klocków nie jest. No i jedną instrukcję. Widzimy się na zbudowanej budowli. No dobrze. No to za chwilę sobie omówimy makietę, którą sam stworzyłem. Dużo elementów dodałem od siebie, ale to nie zmienia faktu, że po prostu gdybym nie dodał tych elementów, to po prostu byłoby tutaj pusto. No i właśnie sobie omówimy, yy, wszystko po kolei, tak jak to w tradycyjnej recenzji mojej. No i no i już na wstępie tam widzicie, że, że to tego nie było w zestawie, więc ja to sam sobie dodałem i stworzyłem w dodatku. I no i chyba już zaczynamy. Pierwszym elementem tutaj jest właśnie ten ciekawy clown i tutaj widzicie ten taki wystrzeliwacz z serii D C. Tak było na zdjęciu, że można tak sobie stworzyć. I tutaj jest właśnie ta ciekawa czapeczka z śmigiełkiem, ale to potem. I tu widzimy bardzo ten ciekawy element, którym jest taka przenośna, y, zamrażarka do lodów. I tutaj się znajduje ten, ten taki niebieski lodzik. Nie wiem, czy może otworzę go. Nie wiadomo. Tak, i tam się znajduje ten lodzik. Tutaj, tak to się tutaj prezentuje. I tu widzimy takie jakby barierki, żeby można było po środku wejść do tego parku. Te roślinności tutaj dodałem od siebie, no, no ponieważ no musi być trochę tej roślinności, bo tak to byłoby troszeczkę słabo. Ale tu, ojeny, to mi się bardzo podoba. Te kaczuszki i to, że można tym kręcić. Trzy kaczuszki. Jeszcze Wam za chwilkę pokażę tą taką zieloną z serii dziewiętnastej.
I tu właśnie jest ta zielona kaczuszka z serii dziewiętnastej. Dostajemy aż trzy kaczki, to jest dużo. Mamy również te ciekawe takie mm, kółka, żeby można było chwycić te kaczki. No i to jest bardzo ciekawy element, bo raczej często takich nie dostajemy. Tutaj możecie się przyjrzeć tej mini księgarni albo tam, gdzie można kupić. O, kiosk, kiosku. I tu widzimy bardzo ciekawy element i ja muszę go Wam tutaj zaprezentować. Tylko teraz nie wiem, jakby tutaj to... Dobra, no spróbuję yy, ten, tym młotem tu. I to wszystko działa. Działa. Tak. No i młot muszę odłożyć sobie tu. I tu również widzimy taki ciekawy element. Może ja Wam go tak tutaj pokażę z tej strony. I jak się tutaj rzuca, to wtedy to tutaj się przewraca. No i niestety bardzo łatwo tą kropeczkę zgubić, więc raczej strzelać jest troszeczkę niebezpieczne, ponieważ tutaj rzeczywiście to może spaść. I tu widzimy jakby taką małą malarnię, że, że dzieci mogą się malować. Znaczy, no to pani może ich malować. Te pędzelki tutaj dodałem od siebie, bo chciałem Wam pokazać, yy, jakie mamy już kolory tych pędzelków. I bardzo się cieszę, że w zapasowych elementach, które pokazuję Wam tutaj, znalazł się właśnie również pędzelek. I to jest na wielgaśny plus. I właśnie mieliśmy już zielony i niebieski. No i teraz właśnie powstał pomarańczowy. I mamy tutaj kolorki czarny, nie wiem czy, chociaż, chociaż nie, no czarny jest potrzebny, pomarańczowy, zielony, biały, niebieski i taki różowy. I tutaj zestaw mamy już omówiony i moją makietę. I przechodzimy teraz do figurek, czyli tego, co lubię najbardziej. Marian, słyszałeś? Kaczki, kaczki uciekły ze stawu. Dla, dla tego, kto znajdzie, jest nagroda. dziesięć tysięcy złotych. Co? Co? Nie wierzę w to. Kwa, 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 kwa. Czy ja słyszałem kaczki? No dobrze, zaczynamy omawianie figurek. Figurka numer jeden jest to chłopiec właśnie z tą czapką ze, ze śmigiełkiem. Ma on tutaj yy, na, na koszulce właśnie logo Space'a i... Znaczy no nie, no, no takiej głowa bęka po prostu, tak to mogę powiedzieć. Tył No, jakiś specjalnie nie jest, ale zawsze nadruki są. No i właśnie tutaj też mamy jedno, jedno wyraz twarzy, tak się tutaj prezentuje. I niestety mamy nieruchome małe nóżki, są one szare. Figurka numer dwa jest to właśnie klaun i ma on ciekawy ten cylinder taki jakby koloru fioletowego. Ma on spodnie na szelkach i te nóżki są takiego właśnie koloru niebieskiego i dostajemy również tutaj jego szczudły, tak to nazwę. I mamy również nową odsłonę pieska i za chwilę Wam pokażę jeszcze jednego klauna. Oto jest on. Piszcie w komentarzach, który klaun Wam się osobiście bardziej podoba. No ale no on tutaj dostał dwa pieski i różnych kolorów właśnie, a tu jest tylko jeden. No ale cóż. Ale naprawdę bardzo mi się ten zestawik podoba, więc tutaj nie, nie marudzę, tylko się cieszę. Figurka numer trzy jest to również mały chłopiec. Ma on znowu takiego koloru niebieskiego, te małe nieruchome nóżki i dostał on piątaka tutaj. Bardzo jest to ciekawy element. Koszulka jest taka normalna, ma tutaj również taką kieszonkę. Tył, jakaś tutaj tylko jest kreseczka i tutaj drugiej buźki również nie ma. I włoski są normalne, ale ta buźka mi się podoba. Figurka numer cztery jest to ta pani, która jeździ sobie tym, tą przenośną chłodziarką. I ona tutaj czasami dostaje loda, czasami pieniążka, więc to tutaj nie jest tak określone, ale ten lód jest fajnego koloru, niebieskiego. Czasami jeszcze w serii jedenastej dostaliśmy taki troszeczkę jaśniejszy ten lód, więc ten jest fajny i ciekawy. Jest ładnie zadrukowana koszula. I tutaj mamy drugi wyraz twarzy, bez okularów. No i fajnie, że tutaj mamy mm, właśnie, że jest czapeczka i wystające włosy. To jest na duży plus. Tył również jest bardzo ładnie zadrukowany. Figurka numer pięć. Jest to taka tutaj dziewczynka. Dostała ona włosy od tej informatyczki z serii dziewiętnastej, co powoduje, że jest ona podobna bardzo do pani Olgi Tokarczuk. Ma ona tutaj fajne yy, zadrukowane, zadrukowaną koszulkę. No niestety nieruchome fioletowe nóżki, ale fioletowe to raczej rzadko się zdarza. No i mamy tutaj to koło albo okrąg. I tutaj mamy drugi wyraz twarzy, bardzo szczęśliwy, ponieważ już jej chyba się tego, yy, tą kaczuszkę udało zdobyć. I reszta jest bardzo fajna i normalna.
Figurka numer sześć, jest to taki tutaj, można powiedzieć, tata. Dostał on normalną taką koszulę w kratę, ale mi się często przydają właśnie takie koszule, więc tutaj jest faj-, fajnie, że dali nam. Ma on lekki zarost i niestety drugiej buźki nie ma. Mamy takie wo-, właśnie też mm, włosy, takie murzynkowe troszeczkę i fajny jest ten kolor tych spodni. Figurka numer siedem, jest to tutaj taka mama jakby. Ma ona taką normalną koszulę albo koszulkę, bo tutaj nie widać dalej tych guzików, więc raczej jest taka koszulka. Tył, ojej, specjalnie nie jest zadrukowany jakoś, ale mamy drugi wyraz twarzy, taki uśmiechnięty. Tutaj taki również, że szczerzy te zęby, jakby to takiego zdjęcia. I właśnie szkoda, że tutaj również nie mamy rączek zadrukowanych. To by troszeczkę zrekompensowało. No i mamy normalne białe nogi. Figurka numer osiem. Jest to taki tutaj dziadziuś. Ma on jakieś tutaj logo. Ja się na tych nie znam logach, niestety. Jakaś góra, chociaż coś, jakaś znana marka, ale nie wiem właśnie. Mamy tutaj loda takiego normalnego, często taki dostajemy. Z tyłu znowu jest to logo. Mamy tutaj również takie kreski, pomarszczenia czy takie rzeczy. I ładne są nawet te tutaj zapinane elementy, więc to mi się podoba. Figurka numer dziewięć, jest to babcia. Ma ona tutaj jakby taki kubek kawy albo zupełnie, albo zupełnie czegoś innego. Nie mam pojęcia, co tam jest w środku. Mamy tutaj fajną zapinaną kurtkę. I znowu mamy to logo, więc no. Tutaj mamy dwie wyrazy twarzy, dwa wyrazy twarzy, przepraszam, ale one są tak naprawdę niedostrzegalne, że jest coś innego. Tutaj jest bardziej troszeczkę uśmiechnięta. Naprawdę tutaj nie widać tej różnicy. I fajne są ewentualnie te włosy. Figurka numer dziesięć, jest to tutaj taka pani w śre-, raczej w wieku młodzieżowym. Ma ona właśnie tego ciekawego młota, który niestety często ta, ta rączka odpada, ponieważ to jest po prostu taki normalny kijek, ale mi się on podoba, jest w takich kolorkach, jakich ja lubię. I mamy tutaj taką właśnie kurtkę, t-shirta najprawdopodobniej. Tył również jest bardzo ładnie zadrukowany. I tutaj nie mamy drugiej buźki niestety. I mamy takie ciekawsze troszeczkę te włosy i fajny wyraz twarzy. Figurka numer jedenaście. Jest to tutaj taki y, mężczyzna i naprawdę ten misiu mi się podoba, ponieważ jest to kolor unikatowy. Takich fioletowych raczej nigdzie nie dostaliśmy.
Mamy ciekawą, ciekawy podkoszulek tak naprawdę, bo tutaj już nie widać, żeby na tych rękach miał, więc to jest podkoszulek. Ciekawa jest ta tutaj gitarka. Tył również jest bardzo ładnie zadrukowany, podobny do tego, do tych nadruków tylnych Zenka z serii dwudziestej. Jest tutaj właśnie napis Tower. I mamy również te takie ciekawe włosy. No i tutaj niestety drugiego wyrazu twarzy nie ma, chociaż nic by nie stanęło na drodze, żeby... Chociaż nic nie stoi na drodze, żeby tam był nadruk. A tutaj jest taki nadruk bardzo farmerowy. <laughs> Figurka numer dwanaście. Jest to tutaj właśnie też w takim wieku młodzieżowym chłopak. Ma on no najnormalniejszego, jak to się nazywało? Nie pamiętam, ojen. No i wymsknęło mi się z głowy. Niestety. Mamy fajną tutaj kurtkę i tył również jest fajnie zamalowany. Mamy drugą buźkę, więc to też jest na duży plus. I te włoski mnie bardzo przekonują. A, to był hot dog, okej. Czyli gorący pies, fajnie. Dobra, przypomniałem sobie, na szczęście. Przedostatnia figurka jest to taka dziewczynka. Ma ona małe nieruchome nóżki, bluzę taką bardzo chłopięcą, często właśnie przy chłopakach taką dostawaliśmy. Chyba nawet w zabawach na plaży takie, takie, taki chłopiec miał taką właśnie yy, bluzę. Ma ona ładny, tutaj już pomalowany ten wyraz twarzy. No niestety nie mamy tej jeszcze niepomalowanej buźki, no i to jest na duży minus. No i mamy te włoski tutaj takie. Tak ta figurka się tutaj prezentuje. Ostatnia figurka jest to pani malarka. Ma ona właśnie, jak już mówiłem, ciekawy pędzelek, ponieważ takiego jeszcze nie mam, przynajmniej ja nie mam. Mamy takie ciekawe włoski i tu nie mamy niestety wyrazu dru- drugiego, ale jest taki tutaj ciekawy i niestety taki już dostawaliśmy torsik w, ty, w zabawa w parku. No niestety mam ten zestaw, ale już porozrzucany na osiemdziesiąt części, więc za chwilę Wam może pokażę tą figurkę. No i patrzcie, niestety już taką figurkę też dostawaliśmy. No i tutaj też, więc to Lego sobie troszeczkę ułatwia. Mamy dokładnie taki sam torsik. No a tutaj nie ma jeszcze tego śmigiełka, chociaż otwór jest. No i to jest na duży minus, że te figurki się niestety powtarzają.
Zdjąłem tamte osłony, żebyście mogli jeszcze raz zobaczyć, jak to się prezentuje. No tak, jak mówię teraz, kto ma tego klauna, jest po prostu szczęściarzem, znaczy powtórkę. Jeżeli chce się skompletować serię osiemnastą, no to niestety yy, jednego się ma na pewno, a drugi by się tutaj rzeczywiście taki przydał, chociażby nawet przez te pieski. I on jest ciekawy i jeżeli jest w całkiem dobrej cenie, to można go sobie kupić na przykład na Allegro. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się spodobała. Jeżeli tak, zostawcie oczywiście łapkę w górę i subskrypcję. A na dzisiaj to tyle. Cześć i czołem. Pa!